Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, znowu nie o piłce nożnej, lecz o ostatnich wydarzeniach, ostatnich informacjach, które do nas dobiegają. <clears throat> W dniu wczorajszym, jeśli się nie mylę, pojawiła się informacja, iż Polska włączy się aktywnie do działań koalicji w Syrii i w Iraku, do działań mających na celu powstrzymanie państwo, państwa islamskiego przed rozprzestrzenianiem swoich wpływów w rejonie Bliskiego Wschodu. Krótko mówiąc, Polska ma włączyć się w działania bojowe yy, mające na celu napieprzanie popaprańców z ISIS. Jakie konkretnie, jaki konkretnie ma być udział Polaków i jakie siły mają być zaangażowane w operację? <clears throat> W dniu wczorajszym podano informację, iż do bazy w Kuwejcie zostanie wysłane, zostaną wysłane cztery nasze samoloty F szesnaście wraz z obsługą naziemną, wraz z zabezpieczeniem. I samoloty te mają prowadzić, jak na razie się mgliście mówi, działania patrolowe, rozpoznawcze na obszarze Iraku i Syrii. Generalnie nad obszarami kontrolowanymi przez państwo islamskie. Oprócz tego Polska ma wysłać kilkudziesięciu żołnierzy sił specjalnych, którzy mieliby prowadzić działania szkoleniowe w samym Iraku. Mieliby szkolić siły irackie do walki z państwem islamskim. Co ja na ten temat myślę i jakie reakcje wywołała ta informacja w szeroko pojętym społeczeństwie? No, generalnie od razu pojawiły się głosy, no tak, idiota pierwszy się wyrwał. Takie rzeczy czytałem na Facebooku i na Twitterze. Idiota to tyczyło się ministra obrony narodowej pana Antoniego Macierewicza. Ci, którzy tak piszą, zdają się zapominać, że Antoni Macierewicz nie podejmuje takiej decyzji. Decyzję taką podjęła premier Beata Szydło. Oficjalnie rzecz biorąc podjęła premier Beata Szydło i ona wystosowała do ministra obrony narodowej, pana Macierewicza, taki prikaz, taki rozkaz, żeby zadysponował te środki bojowe, o których wcześniej wspomniałem, do dyspozycji sił koalicyjnych w tamtym rejonie świata. <clears throat> Oczywiście taka działalność nasza i opera- taka operacja nie może być planowana z dnia na dzień. Podejrzewam, że rozmowy na ten temat były prowadzone już jakiś czas temu. I również trzeba pamiętać o tym, że tam operacja wojskowa, w szczególności operacja sił powietrznych, trwa już dłuższy czas i uczestniczą w niej różne państwa natowskie, między innymi Stany Zjednoczone, to wiadomo, Wielka Brytania, Francja i tak dalej. I naturalną rzeczą wydawałoby się jest to, że Polska również w takiej operacji może uczestniczyć. Od razu podniosły się głosy, że to ściągnie na nas gniew państwa islamskiego i że to jest wystawianie Polski na atak islamistów. Oni kompletnie nie potrzebują tego wysyłania naszych wojsk tam, żeby na nas się gniewać. Uwierzcie mi. Jesteśmy i tak celem dla wszelkich tego typu popaprańców, dlatego że nie jesteśmy muzułmanami i nie jesteśmy zwolennikami państwa islamskiego jako Polacy. To już wystarczy kompletnie do tego, żeby chcieli nas wymazać z mapy, wymordować, poobcinać nam głowy i tego typu rzeczy. Także tutaj nie widzę, żeby zagrożenie się miało zwiększyć lub zmniejszyć. Inna sprawa, takie sygnały dobiegały od pewnego czasu, że Amerykanie zwiększają swój komponent ludzki w Iraku, zwiększają swoją obecność sił lądowych w Iraku, również na zasadzie takiej, że żołnierze amerykańscy, przedstawiciele sił specjalnych i nie tylko amerykańscy, <clears throat> będą prowadzić tam działania szkoleniowe dotyczące szkolenia jednostek prorządowych, można powiedzieć, jednostek antyisisowskich. Tutaj bym widział większe zagrożenie, jeżeli chodzi o <clears throat> naszych żołnierzy tam, o ich bezpieczeństwo, dlatego że Irakijczykom nie należy ufać. Tam, tam te podziały pomiędzy siłami nawzajem się zwalczającymi w Iraku są dosyć mało jasne. Konflikty poprzednie w Iraku czy w Afganistanie pokazywały, że nie należy mieć zbytniego zaufania do irackich czy afgańskich partnerów. No i niestety tutaj troszkę może być krzywo. Muszą nasi żołnierze tam uważać, będą musieli bardzo na miejscu, ze względu na tą chwiejność poglądów, a często ze względu na inne wartości, którymi kierują się przedstawiciele sił tak zwanych anty-isisowskich.
Co do sensu wysyłania czterech samolotów F szesnaście, ja wbrew temu, co piszą w większości ludzie, znawcy tematu, <clears throat> czyli krótko mówiąc dziennikarze i przedstawiciele mass mediów w internecie, uważam, że to ma głęboki sens. Przede wszystkim sens szkoleniowy. Oczywiście te nasze cztery samoloty nie zmienią tam jakoś znacznie mm, przewagi strategicznej y, nad państwem islamskim, ale przede wszystkim będą mm, bardzo dobrym sposobem na doskonalenie współdziałania bojowego z innymi jednostkami NATO, z innymi jednostkami sojuszniczymi i de facto nasi piloci będą mieli okazję wziąć udział w realnych działaniach bojowych. Choć na razie się o tym nie mówi, na razie mówi się tylko o służbie patrolowej, ewentualnie służbie obserwacyjnej tam gdzieś w rejonie. Trzeba jednak pamiętać, że nasi piloci będą latali w rejonie prowadzenia walk i trzeba o tym pamiętać, że państwo islamskie i nie tylko, wszystkie te różne siły, które tam ze sobą się napierdalają, dysponują bronią przeciwlotniczą i wiedzą, jak z niej korzystać. Nie będę już tutaj wspominał również o działających na tym samym terenie, na tym samym niebie samolotach rosyjskich sił powietrznych. Krótko mówiąc, zastanawiałem się już od jakiegoś czasu, kiedy Polacy włączą się w prowadzenie tej operacji. Nie sądziłem, że będą wysyłani żołnierze wojsk lądowych, żołnierze sił specjalnych jako doradcy, jako z misją szkoleniową tam. Myślę, że od dłuższego czasu polskie jednostki specjalne i tak tam już działają w ramach współpracy międzynarodowej antyislamskiej. No jednak teraz jakby to powiedziano oficjalnie. Taki jest koszt uczestnictwa w NATO i taki jest koszt wówczas, kiedy chce się odgrywać jakąś rolę w Europie, na świecie. Taki jest koszt szkoleń wreszcie, które mam nadzieję będą warte ceny, jaką nam tam przyjdzie zapłacić. Mam nadzieję, że ta cena nie będzie zbyt wielka, że nie będzie żadnych strat ludzkich wśród naszych żołnierzy, bo straty sprzętowe to jest jakby inna sprawa. No i tak, słuchajcie, życzę naszym żołnierzom, którzy tam się pojawią, powodzenia, bezpieczeństwa i tego, żeby wszyscy wrócili z powrotem po zakończeniu misji do swoich rodzin i do kraju. Trzymajcie się, na razie. Cześć.